Dobrze. Wszystko jest w kontrolowanych warunkach.
I to zacznę taką lekkim, fajnym, autorskim. Jesteś może pralką?
Ej, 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 ej! Kolega się chce wjebać teraz.
Jesteś może lodem, bo bym cię wylizał.
Amarena, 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 co tam u ciebie?
Nic, co tam?
Dobrze wszystko.
Wróciłam właśnie z roboty niedawno.
Gdzie byłaś w pracy?
W cukierni.
W cukierni?
No.
O, to nieźle, cukiereczku. Słuchaj, mogłabyś może zaprezentować nam pokój?
Nie, nie, nie. Tu nie ma co prezentować, wiesz? Sam bo.
Mhm, okej. O! Co to za piesek?
To ty.
Piesek miłości.
Piesek miłości? A jak się nazywa?
A. Merci.
Mercy? Czyli to jest baba?
No. No.
To niezłe s**ki. Suczka. <clears throat> Ta i co, ogólnie powiedz mi, ile masz lat?
22.
22 lata masz?
No. No.
Albanger. A skąd jesteś?
Spod Krakowa.
Spod Krakowa? <laughs> A czapa już był w twoich DM-ach, czy jeszcze go nie było?
No. Nie.
<laughs> Nie było jeszcze czapy?
Nie.
Okej, to dziwne, to dziwne.
Nie. Całe szczęście.
Ale na dożynki się umówili.
Na pewno.
Mhm. Ty dziary masz, widzę, że tam coś się spod rękawa wystaje. Co to za dziarka?
Pająk.
Pająk? O, ja też mam pająka, coś nas łączy.
A widzisz?
No, widzę właśnie. A, pokazałabyś tego pająka? Ty, ja też mam. Ja mam podobnego. I kiedy go robiłaś?
2-3 lata temu.
Okej. A tylko to masz? Czy masz coś jeszcze wydzierane?
Mam węża.
O, ja też mam węża, ty na tej samej ręce.
Mam.
Okej.
Tu mam motyla. Tu mam smoka.
No, okej, czyli takie dużo zwierzątek masz, tak?
Ta.
A ty zoo masz na ciele?
Mam zoo na ciele, wiesz?
Może napijemy się i porozmawiamy, co? Czegoś tak, wiesz.
Wiesz, to nie tak.
Mhm, okej. No w sumie to moglibyśmy porozmawiać, co? Bo widzę, że gadka się klei między nami, mamy vibe między sobą. Możemy w sumie.
No, też tak sądzę.
Okej. No dobra, no to witamy was na pierwszej oficjalnej randce. Możecie się przedstawić i rozmawiajcie.
Nie, ja to do pracy idę, wiesz, tylko zobaczyłem, co tu ta diablica robi. Puszczasz się znowu. Nieźle.
Co robię?
Ja idę. Szkoda, szkoda gadać.
Co robię? Zaś...
Uuu, no, powiem ci, mocne słowa zostały wystosowane.
Od niego czy ode mnie?
Od ciebie, ale to bardzo dobrze. Go za to, co gada. A jak ty masz na imię w ogóle? Bo ta Amarena to raczej nie jest twoje imię, nie?
Well, well, well.
<laughs> Jakby ci to powiedzieć? Emanuela.
Co?
No.
Emanuela.
A, Lena! Że siema tu Lena, tak?
A, hejka, to Lenka, no, to ja.
Emanuel. No takie, no powiem ci imię takie... No nie takie z pierwszej łapanki. Nie takie z pierwszej łapanki imię. Mhm. A masz chłopaka?
Ale miło poznać?
A masz chłopaka?
Nie.
A chciałabyś mieć?
Kurde, to jest ciężkie pytanie.
Dlaczego?
Nie wiem, po ostatnim związku stwierdziłam, że chyba lepiej jest mi być singlem. Jakoś tak.
A długo byłaś w związku?
No w sumie ten rok, w sensie rok, poprzedni też prawie rok, więc to wiesz, takie.
Okej, czyli to było długoterminowe, okej. No ale dobra, to nie będziemy, bo o przyszłości to nie ma co rozmawiać tutaj. Może skupmy się na przyszłości, naszej wspólnej przyszłości. Słuchaj, lubisz imprezy?
Wiesz co, jak byłam młodsza, to imprezowałam, a teraz to robota, dom, robota, dom.
Mhm. Czyli mam rozumieć, że kredyt na dom już wzięty, tak? To jest twój dom?
Nie, to nie jest mój dom i kredyt na dom też nie jest wzięty.
To nie jest twój dom, czyli wychodzi na to, że jesteś bezdomna.
Zgadłeś!
Okej.
Powiem ci, dobry w tym jesteś.
W czym jestem dobry? Bo przerwało, przepraszam.
W zgadywaniu.
No to wiesz, że długoterminowo też potrafię zgadywać. Wiesz na przykład, co będziesz robiła jutro? Bo ja wiem.
No co? Oświeć mnie.
Będziesz jutro na mnie ze mną na kolacji, bo jutro właśnie przyjeżdżam do tego miasta.
Tak sądzisz?
Jaki loser.
Mhm. Dobra, zamknij k***a, przychodzisz, k***a, i psujesz, k***a, tam gdzie siedziałeś, a nie. Witam.
Witam.
Chciałbyś porozmawiać tutaj z kobietą?
No, tak się składa, że mam kobietę, więc o czym mielibyśmy rozmawiać w takim razie?
Mhm. No, to o czym chcecie, możecie porozmawiać.
Okej, to co pływa po wodzie i nie nazywa się kaczka?
Nie zgadnę, kaczka.
No nie, nie nazywa się kaczka.
To nie usłyszałam, nie nazywa się.
A, no to nie nazywa się kaczka.
O, spoko.
<laughs> Rozmowa. No, ja bym...
To wiesz co?
No. Se pogadali.
No, pogadane, co?
No mów, Toni, no czemu nie skończyłeś tego?
No ale ja czekam na odpowiedź.
No co?
No co po wodzie pływa i nie nazywa się kaczka?
No nie wiem, nie nazywa się kaczka, nie wiem.
Łabądź. Zero, zero kumacji, nic.
Teraz może ty zadaj jakieś pytanie.
Równie dobrze mogła być to zdechła ryba.
Także mogła być to zdechła ryba.
Okej. Sosa ma do ciebie takie pytanie, czy chciałabyś mieć dzieci w przyszłości?
Tak, ale tylko jedno.
Czemu tylko jedno?
Nie wiem, tak jakoś dwójka to tak jakoś, no nie wiem, za dużo. Albo jak dwójka, no to w jakimś większym odstępie czasowym.
Okej. A nie chciałabyś mieć chłopaka alimenciarza? Bo on ma właśnie jedno dziecko i w sumie to jest wolny teraz.
Nie, nie.
Mhm.
No, o Sosie dobrze mówią na mieście, to jest sztywny chłopak, więc wiesz, on na pewno zapewniłby ci dobrą przyszłość.
A? To spokojnie.
A wolisz, jak się do ciebie mówi tak grzecznie, czy tak bardziej jak wolisz, jak się do ciebie mówi?
No nie wiem, Amarena wystarczy. Mało kto do mnie mówi po imieniu.
Okej.
Ej, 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 ej! Kolega się chce teraz.
Jesteś może lodem, bo bym cię wylizał.
O ja pierd... To jest coś wybrał, kurwa. Chłopie, czapka pierdolka
Ale się
To jest tak wiatr.
Pozamiatał.
Ej, a jesteś może tunelem, bo my się w ciebie moją multiplą.
Multiplom.
No i Tremixus się wpierdolił jako Amarena bombisz się.
Że co? Nie.
Zadał pytanie.
Ej, dobra.
Bo oczywiście Anglik nie potrafi przeczytać, tylko siedzi w ten mobile phone, kurwa.
Co sądzisz o grze wstępnej?
Jak najbardziej na tak.
Okej.
Okej.
Z dominacją czy bez?
Z
Okej.
Z kogo strony? Twojej czy partnera?
partnera.
Okej.
Mhm.
Uuu.
Ale światło dobrze dało, ale światło dobrze dało.
Ale światło świetnie padło na te twoje ciałko.
Sorry, okno musiałem otworzyć. Musiałem otworzyć okno.
Czemu Amarena nic nie... Czemu Amarena tego nie skomentowała? Czemu?
Miałeś znowu do pustej.
Wyglądasz jak grecki bóg.
Uuu.
Wygląda jak twój przyszły mąż.
Mhm.
Nie.
Powiesz mi na przykład... Nie, dobra, rozmawiajcie sam. Skąd się znacie?
Co ty kurwa ty?
No wy, skąd się znacie?
Z przypadku.
To ty jesteś chyba, ja się z tobą nie znam nigdzie.
Chyba ty.
Nie wkręcaj bajery tu fałszywej dla widzów i dla tutaj ludzi.
Ta, ale to ty rozpowiadasz, że kurwa się umówiłam z tobą na maka. Nie zgodziłam. W farmazonie.
Uuuu.
O kurwa.
Dobra, mówicie U. Dobra, luz, mówicie U, a to jest na wodzie uklona. I co teraz? I
Tak?
Uuu,
co teraz?
No to
Głupio wam,
dobrze odbił.
pokaż, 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 że się zgodziłam rzekomo na...
głupio. I co głupio wam z tego U. Dobra, to zmień scenę. To poka...
A chcesz może u mnie naprawić szafkę? Bo ten...
Którą?
No, tam za mną.
Nie chciałbyś jej szafy przetrzepać?
Gdzie? No. Jadę.
No dobra, dobra. To jakie macie plany na jutrzejszy dzień?
Jutro?
Mhm.
Co to jest za pytanie?
Do Warszawy jadę.
Normalne pytanie.
Gdzie byś zabrała Marenę na pierwszą randkę?
Do DPS-u.
Ja bym ciebie wzięła do psychologa.
A Marena do psychologa byś czopę wzięła, tak?
No?
A opłaciłabyś mu, czy jeszcze kazała mu zapłacić za niego?
Tak. Specjalnie bym mu opłaciła.
Płaciłabyś. A po DPS-ie gdzie byś czopa poszedł?
Na AA.
<laughs> Czyli taka randka, ale taka praktyczna.
Rekreacyjna randka.
Dzięki, że się troszczysz. Tak?
No ja czekam na pytania.
Frejmajer zadał ci pytania, Amarena, bo napisał tak na czacie.
No, słucham.
Amarena, są rzeczy, których nie wypada <laughs> mówić przy pierwszym spotkaniu, ale może byś chciała zrobić francuskiego lodzika. Tak napisał.
<laughs> Nie, dzięki, dzięki.
Okej. Kumam. No, no może masz migdałki no okej.
Tak? No.
Mhm. No dobrze, no to w takim razie powiedz mi, tak, jeżeli byłabyś już z Czapą w związku, nie? To jakie byś mu dał, jakie by zasady panowały w waszym związku?
Żeby zamknął
Ja.
Okej.
To był cios poniżej pasa.
Okej.
Mhm.
U mnie?
A ty, Czapa, jakie byś zasady wprowadził do waszego związku?
Kawalerka.
Mhm.
Kawalerka. Kuchnia, salon. Wszystko w jednym miejscu. Wszystko z łóżkiem.
Mhm.
Na środku. Środek domu. Środek znaczy mieszkania. Rura, kaganiec. Łańcuch, taki jak u byków. I nigdzie, nigdzie. I...
Ale myślę, że jakbyś zamknął byś nie miał nic do gadania w tej sytuacji.
Okej. Mogę tobie zamknąć na 9 miesięcy, jak chcesz.
Nie, dzięki.
Dobra.
Okej, czyli wyszło tutaj z Emanueli dominatorka.
Okej.
Czyli tutaj widzę...
Z Emanueli wyszedł Emanuel.
No dobrze, to w takim razie, czyli
Przepraszam.
No.
widać, że tutaj kwestia dominacji tutaj jednak jest u Emanueli, nie u ciebie, Arku.
Ech.
Czy lubisz być dominowany?
No.
Uległy?
No.
Okej.
O co? Chcecie mnie wszyscy, czy co?
Jak byś go ujarzmiła, Emanuela?
Nie.
Zeus, Poseidon.
Żaden nie chciałabym.
Ty chyba jesteś wegetarianką, a jakbyśmy się spotkali, to byś chapsa kiełbasa jak dzika.
A wiesz, że za marzenia powinni karać? Za twoje szczególnie.
That was cold.
Moje marzenie.
To było zimne.
O, Mania podsumowała. Dziękuję.
No dobrze, no ale w takim...
Nic, next, next.
No dobrze, no to widzowie, jak macie jakieś pytania, to bardzo prosimy, zadawajcie pytania, ja będę czytał tutaj dla naszej pary.
O, ja mam pytanie do Emanueli. Jeżeli byłaby taka, doszłoby do takiej sytuacji, że jesteście razem z Czapą, to jaka byłaby twoja reakcja, jakby zareagowała na to, jakby on ci wyjął po prostu?
Nie.
Po prostu by ci sierpa. Jakby zareagowała?
Też bym mówię.
Dobra.
A jeżeli by ci zgasił światło?
To już zaszło za daleko. Normalnie kumpela moja, bo mam znajomych, pisze tak. A co piesek pije dziś?
<laughs>
<laughs>
Nie no, renomę to masz kurwa piękną.
Ja nie.
Renomę masz mocno.
Na pieska?
Czyli rozumiem, że na AA to byś poszedł z sobą.
Emanuela, myślisz, że...
Ale kur... nie przerywaj mu jak mówi, dobrze?
Przepraszam, mogłabyś powtórzyć?
Kacper, nie drzyj się tak na nią. Kacper, już, spokojnie.
Nie powtórzy, nie powtórzy.
Kacper. Kacper, luz. Kacper, halo, luz, luz.
Spokojnie, ty, ej.
Ona nie wiedziała.
Ej, luz, już, odchodzimy, ty, koniec.
Spokojnie, ty.
Nie, już nie trzeba, nie trzeba, już jest luz.
O, pytanie mam, Czapa, co byś jej dał na pierwszej randce? <laughs>
Marzę o tym.
O! Czyli jednak objawy, lubisz być bita.
O, o, lubi być bita.
Nie, po prostu mam wysoki próg bólu, więc myślę, że on jakby mi to...
Uuu, czyli okej. Ale ten próg bólu wysoki jest czym spowodowany?
Nie wiem, po prostu mam wysoki próg bólu.
Czyli jeżeli chodzi o sprawy BDSM, to tutaj jak najbardziej, tak?
Nie wykluczam.
Będziesz miał normalnie czapa ładowanego kurwa dildosa w dupku masz, chłopie.
<laughs> Kumasz?
Strapon normalnie będzie jechany, ty.
Bo wydało się, ale lipa.
Trochę zazdroszczę. No dobra. No dobrze, dobrze. Czyli dochodząc kurwa do konkluzji i do percepcji kurwa spraw fizjologicznych kurwa
Gdzie tak kopytkujesz pięknego zero?
Podrina.
ale pasujecie do siebie z Arkiem, bo Arek też jest alkoholikiem.
A za ile takie kilo? A za ile takie kilo?
No to by się dogadał z moim ojcem.